Oprócz tego, że macie lokalne radio, w przyszłości może nawet lokalną telewizję, to również wydajecie lokalną gazetę.
Szereg zakładów próbuje zrobić coś w zakresie wydawania lokalnych wydawnictw. Myśmy zaczęli 12 listopada. Inicjatywa wyszła od wychowawców zajmujących się pracą kulturalno-oświatową, aby taki malutki biuletynik, malutką gazetkę więzienną wydawać. Ma ona traktować w naszych założeniach o sprawach bieżących tutejszego więzienia.
A kto pisze w tej gazecie?
Nie chcemy... Pisać może każdy.
Jest cenzurowana?
Jeżeli tylko chce. Gazetka oczywiście jest cenzurowana. Teksty zatwierdza albo kierownik penitencjarny, albo dyrektor zakładu karnego.
A czy audycje radiowe również są cenzurowane?
Również są cenzurowane.
Czy nie są to audycje, które niejako są emitowane na żywo?
No, jeżeli na żywo, to jedynie audycje nadawane przez naszych pracowników. Natomiast do ciekawostek tego radiowęzła należy to, że osadzeni nie mają mikrofonu.
Nie mają mikrofonu?
Nie mają mikrofonu, mikrofon jest zabezpieczony i nie mają możliwości nadania jakichś informacji pochodzących od nich bez naszej kontroli.
Redagowaniem audycji radiowych zajmuje się pan Piotr. Panie Piotrze, co jest zwykle tematem tych audycji lokalnych, waszych więziennych lokalnych audycji?
Jeśli chodzi o temat, to z reguły poruszamy tematy właśnie bardzo takie bieżące, pewne zmiany, które zawsze co jakiś czas się pojawiają w naszym zakładzie karnym. Są to pogadanki wychowawcze poruszające jakieś zagadnienia konkretne, typowo powiedzmy z właśnie sfery tutaj naszego zakładu karnego. No jeśli chodziłoby powiedzmy o stronę całościową, to no jest to powiedzmy ubrane w jakąś tam formę audycji własnej, z wypełnieniem oczywiście jakąś muzyką.
Ile takich lokalnych wejść macie dziennie?
To znaczy raz dziennie przygotowujemy jakąś audycję, powiedzmy cały zakres właśnie dotyczy tutaj muzyki plus te informacje, komunikaty, pogadanki między innymi. I to jest powiedzmy dwa razy dziennie odtwarzane tutaj poprzez głośniki właśnie naszego radiowęzła. Tak.
Podobno przez lokalny radiowęzeł podawane są takie informacje jak jadłospis na przykład.
Tak. Nagrywamy jadłospis, który tutaj puszczamy zawsze z rana na dzień bieżący i wieczorem na dzień następny.
A audycje stricte rozrywkowe.
Stricte rozrywkowe to mamy taki dzień piątkowy, kiedy staramy się właśnie rozwiązywać krzyżówki, czy powiedzmy, czy różne jakieś konkursy, które emitujemy poprzez radiowęzeł. I powiedzmy, jeśli chodzi o taką humorystyczną stronę, to mamy taki program zatytułowany Nie z tej ziemi i tam powiedzmy takie ciekawostki ze świata, z Polski, czy nawet u nas z zakładu.
Ile osób jest zatrudnionych w lokalnym radiowęźle?
Tutaj pracuje trzy osoby pracują.
I właściwie te trzy osoby, każdy ma jakąś tam swoją działkę, którą jakoś pilotuje.
Czy pan wcześniej pracował w jakimś radiu? Ma pan taki radiowy, męski typowo głos?
No nie pracowałem.
A myślał pan kiedyś o tym, aby pracować w jakimś radiu publicznym, może prywatnym?
No wie pan, no po zakładzie karnym no ciężko tutaj jakieś snuć plany, czy akurat w tym kierunku, czy w tamtym. Ale gdyby ktoś stwierdził, że mógłbym się nadawać do czegoś takiego, to prawdopodobnie z chęcią bym to robił. Jest to bardzo ciekawa praca.
A jak się pan tutaj dostał?
To znaczy pracowałem w Krakowie, wcześniej też właśnie w dziale KO. Prowadziłem tam bibliotekę. Tutaj mnie jakoś tam zauważono, też poszedłem do pracy. Pracowałem najpierw w bibliotece. No i tak powiedzmy, że to jest jeden pion, czyli dział kulturalno-oświatowy w naszym zakładzie karnym. No jakoś ktoś mi, wychowawca mi zaproponował tą pracę tutaj i jakoś to do tej pory trwa.
A tutaj właściwie to się wszystko zaczyna, cały pobyt osadzonego w zakładzie karnym. Czy zgłaszając się dobrowolnie na bramę, czy przyprowadzony przez funkcjonariuszy policji, doprowadzany jest do tego pomieszczenia, gdzie pracownik działu ewidencji dokonuje założenia niezbędnej dokumentacji, zorientowania się, czy istnieją podstawy prawne do przyjęcia osadzonego, zorientowania się wstępnie o stanie jego zdrowia, o sytuacji prawnej. I w tych pomieszczeniach siedzą i przyjmowani, no i zwalniani. Aktualnie mamy jednego skazanego przygotowywanego do zwolnienia. Nie wiem, czy będzie chciał z nami rozmawiać.
I nieprzypadkowo jest tutaj chyba numer 13.
No tak się jakoś złożyło. Pierwszy raz pan zauważył, że ta pechowa cyfra znajduje się akurat na tych drzwiach.
<laughs> Może zatem propozycja, aby tą cyfrę jednak zmienić na jakąś inną, <laughs> ponieważ niektórzy uwierzą jednak, że ta trzynastka jest pechowa.
Zapraszam pana do pomieszczenia takiego, gdzie pracuje funkcjonariusz służby więziennej przyjmujący osadzonych. Wygląda to może trochę ubogo, ale osadzony przyjmowany jest przez takie okienko. Tutaj doręcza swoje dokumenty, podaje swoje dokumenty, dane personalne, zdaje pieniążki, a następną drogą to jest magazyn.
Jest tutaj zwykle doprowadzany przez funkcjonariuszy, tak?
Tymczasowo aresztowani doprowadzani są tylko przez funkcjonariuszy policji, ewentualnie Straży Granicznej, Żandarmerii Wojskowej. Natomiast skazani również są tacy, którzy zgłaszają się sami do odbycia kary.